Tam jest zamknięte, bo tam robią podjazd.
Przepraszam, chciałem coś powiedzieć. Halo, halo, halo. Dzień dobry. Chciałem wszystkim bardzo podziękować za przyjście. Podnóżek mafii pruszkowskiej niech sobie krzyczy. Chciałem wszystkim bardzo podziękować za przyjście. Mam prośbę, jeśli jesteście przeciwko tej gali, gali mafijnej w Wieluniu, to teraz nie wiem, wszyscy podnieście ręce, żebyśmy zobaczyli, kto jest za kim. Kto jest przeciwko gali w Wieluniu. Marcin, Marcin będzie tu sobie krzyczał, ja też mam jeden okrzyk. Won z Pruszkowem! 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 Won z Pruszkowem!
Panie Krzysztofie, w jakim charakterze pan tutaj się dzisiaj pojawił?
Eee, zrobić wywiad z prezydentem miasta. Eee, chciałbym usłyszeć e, z burmistrzem, chciałbym usłyszeć wszystkie te idiotyczne argumenty, które wypowiedział w internecie na żywo, bo nie dowierzam, że coś takiego można mówić e, tak na poważnie. Myślę, że on sobie żartował.
Zwłaszcza opierając się na chrześcijaństwie,
Zwłaszcza opierając się na chrześcijaństwie, jeśli ktoś tu krzyczy o, e, o hipokryzji, to trudno o większą hipokryzję niż wycierać sobie gębę e, Biblią i religią po to, żeby, e, żeby w jakiś sposób gloryfikować mafię pruszkowską.
na prawie rzymskim.
Ale w jakim charakterze pan się tu pojawił?
Dziennikarza, nagrywam program dzisiaj tutaj.
Okej, a uważa się pan teraz za taką postać takiego rycerza, może nie na lśniącej zbroi, który walczy jednak o te takie społeczne, dla ludzi ważne rzeczy?
Nie, uważam się za dziennikarza, dziennikarstwo samo w sobie ma jakąś misję i uważam, że w momencie, gdy dochodzi do takich rzeczy, że nasze dzieci, nasza młodzież zaczyna być w pewien sposób zaznajamiana z Pruszkowem, ale w zły sposób, pokazywane są im niewłaściwe wzorce i okazuje się, że mafia pruszkowska to w zasadzie byli fajni ludzie, których można dzisiaj posadzić na tronie i robić wokół nich jakieś e, niby pozytywne przedstawienie, to ja jako też ojciec się buntuję, bo tak nie powinno być. Uważam, że za daleko to wszystko zaszło i e, trzeba, trzeba, trzeba powiedzieć dość w momencie, gdy ktoś posuwa się za daleko.
Pozdrawiam sklep Sabotaż!
Mnie nie, nie, nie interesują jakieś e, patogale, nie interesuje mnie, z kim Marcin Najman walczy, że z jakimś podrzędnym gangsterem e, z Pruszkowa. Natomiast jeśli bossem organizacji e, sztuk walki robi się byłego lidera mafii pruszkowskiej, to dla mnie jest to e, przesada i chciałbym, żeby cała Polska powiedziała, że nie, że dla tego raka, jakim był Pruszków, Nie ma dzisiaj powrotu. Oczywiście do pracy jest powrót, ale można różne prace wykonać w społeczeństwie, niekoniecznie być siadanym, e, sadzanym na tronie.
Z jakim nastawieniem pan dzisiaj przyjechał do Wielunia? Jednak z takim, żeby, żeby z takim nastawieniem, żeby jednak przekonać burmistrza do odwołania tej gali?
Chciałbym się, chciałbym, chciałbym od niego usłyszeć.
Dlaczego Krzysio promuje Gromdę, i której właścicielem jest pospolity przestępca, a kanał sportowy jest patronem yy, medialnym Gromdy?
Marcin, zdenerwowany jesteś coś.
Nie, nie, nie. Krzysiu, dlaczego?
Wyglądasz na zdenerwowanego.
No coś ty.
No jakoś czerwony na twarzy się zrobiłeś.
Krzysiu, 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 opowiedz państwu, dlaczego kanał sportowy,
Tak. Co mam opowiedzieć? Powiedz Marcin, co ma państwu powiedzieć?
dlaczego kanał sportowy, dlaczego kanał sportowy promuje bandytów?
Tak. Kanał sportowy promuje bandytów.
Tak, z Gromdy.
Okej.
Walczy tam wielu kryminalistów, a właścicielem, a właścicielem jest pospolity przestępca.
No to już, gdybyś oglądał moje filmy, dobra.
Wytłumacz.
E, dobrze, wytłumaczę ci, to teraz mi przez chwilę nie przerywaj. E, teraz mi przez chwilę nie przerywaj. E, są grzechy, grzeszki i zbrodnie. Wziąłeś na twarz swojej organizacji symbol najbardziej zbrodniczej organizacji przestępczej w Polsce i nie możesz zasłaniać się Biblią, nie możesz się zasłaniać innymi przestępcami, żeby powiedzieć, że ty robisz dobrze. To jest szczyt hipokryzji. To, co ty wyprawiasz, nie mieści się w głowie.
Ale ty miałeś odpowiedzieć dlaczego, ale nie, miałeś odpowiedzieć dlaczego, nie, nie odpowiadasz na pytanie.
Wziąłeś Andrzeja Słowika, a, a to, że jacyś ludzie mieli kiedyś problemy z prawem,
Dlaczego? Jakie sprawy? Ty wiesz, za co siedział Grabowski?
powiedz mi.
No dlaczego nie sprawdziłeś?
No powiedz mi, ale no powiedz mi, no to powiedz.
Ale ja wiem, ale ja wiem, za, za pospolite przestępstwa.
Co to jest pospolite przestępstwo?
Krzywdził ludzi, pospolite przestępstwa.
No dobrze, co to jest pospolite przestępstwo?
Jest, no to sobie sprawdź w rejestrze.
Czy był liderem, czy był liderem zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze zbrojnym?
Był jednym z liderów, był jednym z liderów, był jednym z liderów, był jednym z liderów.
Czy był liderem, dobrze, grupy przestępczej o charakterze zbrojnym, tak?
Sprawdź sobie, ale nie wytłumaczyłeś, nie wytłumaczyłeś, dlaczego kanał sportowy jest patronem bandytów. Nie wytłumaczyłeś.
To ci tłumaczę, to ci tłumaczę.
Proszę powiedzieć.
Mnie nie interesuje Gromda, bo nie interesują mnie podrzędni przestępcy, rozumiesz?
Jak nie interesuje cię, jak kanał sportowy jest na ich ściankach?
Nie interesuje mnie. Nie interesuje mnie. Jestem udziałowcem kanałem, kanału sportowego.
Jesteś, jesteś na ściankach, jesteś na...
Interesują mnie...
W, w kanale sportowym, w kana, ale, ale w kanale sportowym występowali zawodnicy Gromdy.
Nie krzycz, bo nie, Marcin, albo krzyczysz, albo mówisz. Ale nie krzycz. Tak, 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 tak.
Występował Grabowski, pospolity przestępca. Dlaczego się od tego odcinasz?
Co to znaczy pospolity przestępca? Taki jakich wielu. Jak znam znaczenie pospolity, tak?
Nie, nie jakich wielu, to się, to się dowiedz, za co siedział Grabowski.
Ale, ale znasz znaczenie słowa pospolity?
Tak.
Pospolity, czyli jaki często spotykany przestępca, tak? Taki jakich wielu, tak?
Pospolity, to zna tak, jest wielu takich przestępców.
Pospolity, tak.
I wy, i wy go, ale ty cały czas nie odpowiadasz na pytanie.
A ilu jest takich przestępców jak Słowik? No nie, spytam się ciebie, co to znaczy pospolity.
Dlaczego, nie, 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 dlaczego,
Słownikowa definicja słowa pospolity.
czyli popełniał bardzo pospolite, złe rzeczy, rozumiesz?
Pospolity przestępstwa, czyli taki, jakich często można spotkać, tak?
Tak, teraz, nie, no, no chyba, chyba w kanale sportowym na co dzień, to prawda.
Nie no, pospolity, no, staram się zrozumieć to słowo.
W kanale sportowym na co dzień można spotkać samych przestępców, prawie że. Oprócz tego, że, oprócz tego, że są tam, oprócz tego, że pracują tam ludzie bez wyroków, można tam spotkać wielu przestępców, na przykład przed, przed galą Gromda występują tam zawodnicy, którzy byli Są, są kryminalistami, promuje się tą galę i właściciel tej organizacji Gromda, Mariusz Grabowski, przestępca, jest, je, pospolity, jest tam traktowany, jest tam traktowany z, z, z wszystkimi honorami i nie mów mi, Krzysiu, że to nie ty, to nie ty, ale wytłumacz dlaczego.
Okej. Okej. Czyli... Pospolity. No właśnie. Dobra, to teraz ja. To teraz ja? To teraz ja mogę powiedzieć? No to tak chciałem wytłumaczyć właśnie.
Dlaczego?
E, no więc bardzo się cieszę, że Marcin jakby rozdzielił pospolitych przestępców od liderów mafii pruszkowskiej. Uważam, że to rozdzielenie jest absolutnie kluczowe i e, pospolici przestępcy rzeczywiście uważam, że mają powrót do świata. Natomiast gdy, e, jak, gdy liderów e, zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze zbrojnym sadza się na tronie do muzyki z filmu gangsterskiego i na tym chce się zbijać kapitał na porównaniach do, e, do mafii, do krzywd ludzkich, to jest po prostu maksymalne przegięcie. To jest coś...
Ale cały czas nie odpowiedziałeś, dlaczego, dlaczego kanał sportowy jest, dlaczego kanał sportowy jest patronem bandytów.
Ale, nie, ale przestań krzyczeć, przestań krzyczeć, ale przestań krzyczeć, przestań krzyczeć.
Nie odpowiedziałeś.
Bo ja wolę, jak bandyci się biją w klatkach, tak jak ty się bijesz z jakimś gangusem teraz z Pruszkowa, co też jest równie żenujące i pokazuje twój upadek sportowy, że dzisiaj bijesz z jakimś sześćdziesięcioparoletnim facetem, który kiedyś, kiedyś był gangsterem i uważasz, że to jest w ogóle fajne. No w porządku, nie wiem, za rok to chyba ze świętym Mikołajem będziesz się bił.
Ale czemu nie mówisz cały czas o, o tym, ale nie odpowiedziałeś cały czas na pytanie, dlaczego kanał sportowy jest patronem bandytów?
Natomiast, natomiast, natomiast okej, tacy ludzie niech sobie...
Nie odpowiedziałeś.
Odpowiedziałem, tylko ty nie rozumiesz, bo ty zawsze nie rozumiesz, jak ja ci odpowiadam.
Nie odpowiedziałeś. Nie odpowiadasz, nie odpowiadasz ludziom, nie odpowiadasz.
Marcin, bo ja rozdzielam pospolitych przestępców od szefów mafii pruszkowskiej, a ty tego nie robisz, a ty tego nie robisz, a ty tego nie robisz.
Czyli, czyli kanał sportowy może reklamować bandytów i jest wszystko w porządku, tak? Czyli kanał...
Pospolitych przestępców.
Możesz odpowiedzieć mi na pytanie?
Odpowiedziałem ci.
Kanał sportowy może reklamować i promować bandytów i jest wszystko w porządku.
Odpowiedziałem ci na pytanie. Nie promować, bo my nie sadzamy na tronie.
Jak nie promować, jak on tam występuje i promuje swoją galę?
Marcin, pospolity...
No co ty opowiadasz, no?
Patrz, po, po, pokażę ci to na rękach, bo może nie rozumiesz. Pospolity przestępca, szef mafii pruszkowskiej.
Jesteś hipokrytą. Jesteś hipokrytą.
Rozumiesz?
Promujesz bandytów.
Ale popatrz, popatrz, popatrz. Na górę popatrz.
Ilu bandytów wystąpiło w kan...
Szef mafii pruszkowskiej, pospolity przestępca.
kan... Słuchaj.
Szef mafii pruszkowskiej.
Tak?
Albo odwrotnie.
A dlaczego zapraszasz do programu T D, który wykorzystał Słowika do swojego teledysku i prowadzisz z nim rozmowę?
Szef mafii pruszkowskiej, pospolity przestępca. Patrz. Ja go nie zaprosiłem. Patrz.
Dlaczego z nim prowadziłeś rozmowę?
Ty nawet się nie przygotowałeś, że ja nie prowadziłem wtedy rozmowy.
A kto prowadził?
Tomasz Smokowski. Zobacz.
A czemu to nie zniknęło z kanału?
Zobacz, zobacz, tu jest, zobacz, tu jest i jeszcze raz, bo nie rozumiesz.
Czemu, czemu nie zniknęło? No.
Szef mafii pruszkowskiej, pospolity przestępca, tak?
Tak. I Stanowski tutaj, hipokryta.
A, okej, w porządku, ja tutaj. Szef mafii pruszkowskiej, pospolity przestępca. Albo jak zamienimy stronami, to będzie tak, rozumiesz? Ale to nie jest tak.
Czyli, czyli kryminalistów, przestępców można, Słowika nie można.
Rozumiesz? Tutaj Słowika nie może.
Tak promujesz. A kryminalistów, których ty promujesz, można.
Słowika nie można.
A, a, ale odpowiedz.
Słowik, Słowik jest największą kreaturą polskiej zbrodniczej, e, zbrodniczej Polski, jaka była w latach dziewięćdziesiątych.
Ale, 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 ale.
Jest człowiekiem, który niszczył ludzi, jest człowiekiem, który e, dopuszczał się kierowania grupą, która była postrachem Polski, a ty w swojej, przy swojej upadłości e, sportowo-finansowej uznałeś, że on ci wypromuje galę. Nie wypromuje ci gali, zrobił ci kupę wstydu i z tym wstydem będziesz musiał żyć do końca życia.
A powiedz mi, jak ty sobie poradzisz z tą hipokryzją, kiedy wszyscy pytają cię, że u ciebie w programie...
Do końca życia. Ja sobie poradzę. Natomiast nie, tylko ty pytasz, tylko ty pytasz.
Wy...
Nie zauważysz tego?
Nie, no, ale ty tego nie, nie odpowiadasz na to pytanie.
Ale ja ci odpowiedziałem.
Kanał sportowy promuje bandytów i ty nie masz z tym problemu.
Tak, tak.
Nie masz tym problemu. Tylko masz problem dlatego, tylko masz problem dlatego, bo robi to konkurencja.
Pospolitych przestępców niech sobie promuje. Tak. Że jest szef mafii pruszkowskiej. Nie.
I to jest, i tym się zajmie UOKiK. Wiesz dlaczego?
Wiesz, tak, zajmie się.
Bo twój, bo twój UOKiK, ponieważ twój partner biznesowy Mateusz Borek tworzy ten projekt z y, Gromdy i, zaj, i zajmują i, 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 robią sprzed, i robią sprzedaż pay-per-view.
U? Okej. Ale wiesz jak się, wiesz jak się zajmie? Po pierwsze napisz dobry kod pocztowy. Najpierw pisz dobry kod pocztowy, żeby pismo od ciebie przyszło.
I teraz twoi bandyci, którzy są w tej Gromdzie i których wy promujecie, są cacy, a Słowik jest B.
Dobrze.
Czyli bandyci Krzysia Stanowskiego są super, a Słowik jest B.
Najpierw, naj, najpierw, drogi Marcinku, postaraj się dobrze wysłać list na dobry e, kod pocztowy.
Dojdzie, dojdzie, Krzysiu, dojdzie.
Obawiam się, że może nie dojść.
Do, dojdzie, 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 Krzysiu.
E, natomiast cieszę się, że dojdzie. Znaczy, bardzo chciałbym z tobą jakieś sprawy sądowe, tylko boję się, że ty przy swoim bankructwie i niewypłacalności nie jesteś w stanie wywiązać się z żadnego przegranego procesu.
To zapytajmy się, czy pan Marcin przyniósł dzisiaj zegarek, bo pan Krzysiu napisał, żeby pan nie pojawiał się w zegarku, bo zabiorą.
Więc... E...
Tak?
Może pan pokazać, czy ma?
Oczywiście.
I to twój?
Tak.
Twój?
Pożyczony.
Pożyczony.
Nie, żona mi dała.
Żona ci dała.
Tak, żona mi dała.
A dobrze się z tym czujesz, że wszystko masz na żonę?
Że, tak, mam zamożną żonę.
Tak? Tak? Okej.
Tak, trafiła mi się.
Okay. I nie czujesz się głupio, że komornik nie jest w stanie nic z ciebie ściągnąć?
Nie, nie, nie. No, jeżeli nie posiadam majątku, to nie posiadam. Nigdy go nie posiadałem. Natomiast faktycznie żonę mam zamożną.
Okej. To całe życie się biłeś i nic nie zarobiłeś?
No widzisz, jak to jest. A Tyson, a Tyson, a Tyson, a Tyson ile milionów, ile milionów, ile milionów przewalił, no widzisz.
Ale, ale Tyson, Tyson miał, tylko przewalił. Tyson miał, ale przewalił. A ty wygląda na to, że nie masz dopływu żadnego.
No właśnie, Krzysiu, Krzysiu, ale wiesz, co mi się wydaje?
Ale to jest smutne strasznie.
Że ty cały, smutne jest to, że ty promujesz bandytów.
Ale smutne.
I nie potrafisz, i nie potrafisz.
Nie no, nie, nie, no, tutaj się nie zestawiajmy w ogóle.
Nie, smutne jest to, że ty promujesz bandytów.
Posadziłeś na, tro... posadziłeś na tronie szefa mafii pruszkowskiej, to w ogóle nie ma, nie ma czego porównywać.
Smutne jest to, że promujesz bandytów i, i kryminalistów.
Natomiast słuchaj, e, taki, takim przedsiębiorcą się nazywałeś. Ty nie masz meldunku, nie masz samochodu, nie masz nic na siebie.
Ale jestem, ale nie, jestem, nie, nie, jestem prezesem, jestem prezesem, jestem prezesem M M A V I P.
No w porządku, no wiem. No super, to gratulacje.
Więc nie możesz mi odmawiać przedsiębiorczości, jeżeli jestem prezesem M M A V I P.
Nie no, jesteś zajebiście przedsiębiorczy, tylko nic nie masz.
No, no.
To powiedzmy jeszcze o tym piśmie.
A nie, a, ale nie myślałeś, żeby tak... E...
Ale ty się nie zajmuj mną, tylko się zajmuj sobą.
Ale nie myślałeś o tym, żeby spłacić swoje długi?
Ale ty się zajmuj, ale ty się, ale ty się zajmuj sobą.
A nie chciałeś spłacić nigdy swoich długów?
Ale ty się zajmij sobą.
Ale ja nie mam długów.
Ale zajmij się sobą.
Ale nie mam długów, ale nie chciałeś, bo właśnie...
Ale będziesz miał, ale będziesz miał, bo zaraz przegrasz proces. I będziesz miał.
No rozumiem, ale musiałbyś mi takich procesów wygrać ze mną z milion, żebym wpadł w długi.
Tak?
Tak, no.
Tak, jesteś bogaty.
Tak, tak.
No to pięknie. No, znaczy...
Natomiast problem w tym, że ty już nie masz nic i się zastanawiam, nie głupio ci trochę być osobą publiczną i nie płacić, nie płacić swoich zobowiązań?
Nie, nie głupio mi. Nie, nie głupio mi. Ale jakich zobowiązań? No których?
No, tych, które komornik próbuje ściągnąć.
No których? No to powiedz mi których.
dwadzieścia tysięcy złotych przegrałeś?
Których? Z, z Martą Kosecką-Rawicz, która mnie obrażała przez pięć lat, ale posłuchaj, ale, ale mówisz o tym zobowiązaniu, tak?
Tak. Ale przegrałeś czy nie? Ale przegrałeś? Ale przegrałeś? Jest wyrok sądu?
Mar- Marta Kosecka-Rawicz, tak?
Ale jest... No tak, tak.
No to ci mówię, że pięć lat ta kobieta mnie obrażała.
Dobrze, ale jest wyrok sądu?
Nie wytoczyłem jej procesu, bo mnie Kostyra przeprosił telefonicznie, a ona mi po latach wytoczyła za jedno słowo i przypuszczenie.
No to... A ona ci wytoczyła. Okej. I wygrała. I wygrała.
Wygrała dlatego, ponieważ mój prawnik nie złożył y, apelacji.
Okej. Okej. I wygrała. Okej.
Dobrze, a to powiedzmy jeszcze o takim społecznym...
Ale i co?
Spo...
I wygrała i nie chcesz jej nic zapłacić, tak? I udajesz, że wszystko jest nie twoje, że wszystko jest żony.
Nie, niczego nie udaję.
Aha.
Ja niczego nie udaję, ja niczego nie udaję. No ale nie, no, no właśnie o to chodzi, no właśnie o to chodzi.
Przepraszam. Przerwę, przerwę, tylko chciałem się zapytać.
Czy nie, nie chciałby pan zrezygnować z gali, z gali na rzecz tego, że przyjadą tutaj uznani sportowcy, zrobią zajęcia dla dzieci Marcin Gortat?
Ale przecież mogą przyjechać w inny dzień.
Okej, ale zadekla- zadeklarowali się, że przyjadą tylko dlatego, kiedy pan zrezygnuje z tej gali.
Ale nie chcą przyjechać do skompromitowanego miasta w inny dzień.
Ale to jest ich sprawa. Szkoda, że nie zauważyli Wielunia wcześniej, nie przyjechali wcześniej.
Ale nie chciałby pan tak społecznie się poświęcić, żeby tą galę przenieść albo...
Ale dlaczego ja się mam... Ja nie, nie rozumiem tego.
Ale dla dzieci.
Jeżeli... Ale co dla dzieci? Co dla dzieci? Nie rozumiem pytania. Co dla dzieci?
Żeby, żeby się poświęcić, żeby odwołać swoją galę, żeby mogli tu, mogli tu przyjechać uznani sportowcy.
Ale oni mogą tu przyjechać, nikt im nie zabrania.
Tylko że zadeklarowali się, że przyjadą tylko...
No to znaczy, to tylko o nich świadczy. No wcześniej Wielunia jakoś nie zauważyli.
Okej, ja chciałem, chciałem zapytać mediów, jak wy się z tym czujecie, że burmistrz dzisiaj ma do wyboru e, Marcina Możdżonka, Marcina Gortata, e, turniej esportowy i jeszcze mogę dorzucić, że ma do wyboru także przyjazd Tomasza Rożka, na, naukowca, na spotkanie z dziećmi, e, a mimo to być może wybierze galę sygnowaną przez szefa mafii pruszkowskiej. Czy społeczeństwo tutaj lokalne w Wieluniu jest właśnie za dokonaniem takiego wyboru? Jak to z waszej strony jest? Chciałbym... O. Oprócz, oprócz słuchania pytań chciałbym też wam, jako dziennikarz w tym momencie zadać pytanie, jak wy do tego podchodzicie, bo mnie się wydaje, że dla miasta dużo korzystniejszą opcją jest ta właśnie z uznanymi sportowcami i, i, i... Społeczeństwo, ale w jakich proporcjach? Aha, okej. A jak to pani wyliczyła?
A jest pan...
No właśnie, a będzie pan przekonywał burmistrza, aby zrezygnował z tej gali?
A jest pan...
No chciałbym usłyszeć, tak jak powiedziałem już na żywo to, co on wygadywał do kamery, bo trochę nie dowierzam, że można to wygadywać na poważnie. A poza tym tak, no chciałbym usłyszeć, że, że rzeczywiście woli galę ze Słowikiem niż galę z Możdżonkiem, Gortatem, Tomaszem Rożkiem i kampy sportowy. To, to jest oczywiste, że chciałbym takie pytanie zadać, tak.
A jest pan w stanie zrezygnować z gali pod jakimkolwiek pretekstem, pod jakimkolwiek argumentem?
Nie ma takiego powodu.
Panie Krzysztofie, burmistrz Paweł Okrasa zasugerował, że być może pan z panem Najmanem jesteście w zmowie, że chcecie się nawzajem wypromować. Jak by się pan do tego odniósł?
No, jest to żenujące po, pomówienie. Jakby być w zmowie z Marcinem Najmanem to nie jest coś, o czym w życiu marzyłem i co planuję. E, szczerze mówiąc, to jest tak ża- żałosne pomówienie ze strony burmistrza, że też w zasadzie nadaje się do sądu. Natomiast czy mi się chce go brać do sądu? Nie wiem, mi się wydaje, że on jest w zmowie z, z Marcinem Najmanem. Jeśli on mówi o jakichś spotkaniach w hotelu, to mi się zastanowi, czy to oni się nie spotykają w hotelu, bo, bo jego ruchy bardziej coś takiego sugerują.
Pozwoli pan, że zapytam Polska kropka p l. Nie wydaje się panu, że właśnie dzisiaj robi pan typową promocję dla gali Marcina Najmana, bo dzięki panu i dzięki Marcinowi Najmanowi przyjechało tutaj kilkudziesięciu dziennikarzy z całej Polski, którzy w tej chwili transmitują na żywo i to właśnie pan napędza tą galę.
Tak, i chciałbym, i chciałbym, żeby to dobrze wybrzmiało, że osoby, które kupią dostęp do tej gali, są po prostu godne pogardy. I chciałbym, żeby ludzie mówili, mówili na głos to...
Uuu! Przyjechał ten, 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 ten jedyny sprawiedliwy przyjechał.
E, chciałbym, żeby ludzie mówili na głos to, że Dość promowania mafii pruszkowskiej na, na celebrytów. Pan pyta się, czy, czy ja promuję. Bo to w takim razie niczego nie można w Polsce krytykować, bo się to promuje, tak? Przy takim założeniu.
No ale krytykuje pan legalną działalność z jednej strony burmistrza, z drugiej strony pana Najmana.
To nie promujmy, nie, to nie krytykujmy, nie krytykujmy, nie krytykujmy żadnych patologii w Polsce. Nie mówmy jako media o żadnych złych rzeczach, bo je promujemy. Nie, nie mówmy nawet o, e, o tym, że nie wiem, że Frog za szybko jeździł samochodem, bo go promujemy i go nakręcamy, żeby jeździł jeszcze szybciej. W ogóle nic nie mówmy, nic nie mówmy jako dziennikarze.
Proszę pana, jako dziennikarze promujemy tak naprawdę każdą rzecz, przy której się pojawiamy z kamerami, z, z aparatami.
No tak, ale wie pan co, pana pytanie jest trochę żałosne. No, czy, czy ja nie promuję gali? Nie, promuję, pro, pro, promuję zdrowe zachowania.
No, widzi pan? Żałosny pan jest według Krzysia, bo pan zadał pytanie.
Nie, nie pan jest żałosny, tylko pytanie jest żałosne. Musisz rozumieć, Marcin, sformułowania. To jest, wiem, język polski.
To może zadam panu, zadam panu inaczej pytanie, jeśli można.
Przyjechał, jedyny sprawiedliwy przyjechał.
W takim układzie, jeżeli to pytanie było żałosne, zadam pytanie inaczej.
Tak. Okej.
Nie uważa pan, że przyjeżdżając dzisiaj tutaj, dzięki temu przyjechało zarazem z panem kilkudziesięciu dziennikarzy, którzy będą promowali galę, ponieważ pan tutaj jest?
Mam nadzieję, że nie będą promowali gali, tylko będą mówili dość promowania mafii pruszkowskiej, bo to jest mój przekaz. Ja nie mam zamiaru mówić o tej pseudogali. Mam nadzieję, że e, burmistrz e, pójdzie po rozum do głowy. Ja nie reagowałem przecież, gdy Marcin na swojej gali organizował, nie wiem, walkę faceta z kobietą. To w ogóle nie reagowałem, gdy ogłosił, że jego rywalem będzie jakiś gangus z, z Pruszkowa. Natomiast sprawa Słowika to jest przekroczenie pewnych granic i uważam, że media w całej Polsce powinny o tym mówić e, i nie powinny być... Znaczy, możemy też tak robić, że powiemy, o, coś jest złe, a potem nie zrobimy kroku do przodu i machniemy ręką i tak naprawdę wszystko, wszystko się odbędzie, co się miało odbyć i, i nawet nie podejmiemy próby powalczenia o coś lepszego. Ale chyba nie o to chodzi, żeby raz coś powiedzieć do kamery, nagrać, a potem mieć wywalone i pójść do domu i patrzeć, patrzeć, że, że nic się nie wydarzyło.
To powiedz mi jeszcze, dlaczego, dlaczego odbierasz prawo pracy człowiekowi, który konstytucyjnie ma to prawo zapewnione?
Teraz z panem rozmawiam, przepraszam bardzo. Z panem rozmawiam, ale nie z tobą. Nie z tobą, Marcin, to co rozmawiam.
Ale odpowiedz na to pytanie.
Ale rozmawiam z panem, nie będziesz mi mówić, co mam odpowiadać, tak?
No bo nie umiesz odpowiedzieć, bo nie masz żadnej odpowiedzi na to, nie masz żadnej odpowiedzi.
Tak, nie, tak Marcin, tak nie, nie umiem. Marcin, nie umiem odpowiedzieć. Tak.
Dlaczego odbierasz prawo do pracy
Marcin, ale ja nie z tobą rozmawiam, tylko z panem. Ma pan jeszcze jakieś pytanie, czy nie?
Nie,
człowiekowi, który ma to prawo
Nie,
na razie dziękuję.
za, zapewnione konstytucyjnie, a ty mu to prawo odbiera, Odbiera, odbierasz,
okej. Nie odmawiam mu prawa do pracy. Odbiorę,
Panie Marcinie, może teraz
odbierasz.
odbieram mu...
pytanie do pana.
Tak.
Kiedy pan zorganizuje, zgodnie ze swoim wykształceniem, jakąś galę muzyczną, na przykład w Wieluniu?
Jakiś koncert symfoniczny, tak?
Na przykład. A jest pan po konserwatorium, zakładamy, że potrafi pan zagrać nie tylko na nerwach.
Pewnie i tego się mo... Słuchaj, grałem, grałem w, orkie... grałem w orkiestrze yy, na kontrabasie, więc kto wie, może kiedyś zagramy. Ale najpierw gala M M A V I P.
A ja mam pytanie jeszcze, bo mówi pan, że zabranie to jest e, prawa do pracy.
Tak, tak. No Krzysztof Stan
Chciałem zapytać, jaką funkcję pełni zatem pan Andrzej Z. jako pracownik w M M A e, V I P?
ma pracę zdalną.
Ale jaką? Czy nie, czy nie jest tak, że jego, że jego jedyną pracą jest danie twarzy e, tej gali?
Ma pracę zdalną.
Ja...
Ale pan, poz... nie, nie, pan pozwoli, że zakres obowiązków, jakie, jakie, jakie Andrzej Zieliński w swojej pracy ma, no to to już są kwestie umowy. Natomiast ma pracę, ma, ma...
Ale cały czas mówimy o konstytucyjnym prawie do pracy, więc ciekawi jesteśmy, jaką rolę pełni, jakie, jakie stanowisko piastuje.
No tak, i on takie prawo ma.
Bo to nie jest tak, umówmy się szczerze, my nie kupujemy kitu o konstytucyjnym prawie do pracy, no bo wie pan co, bo może zamiast tego tronu, może zamiast tego tronu warto byłoby oddać...
Pracownika. Pracownika. A to szkoda, a to szkoda, a to szkoda, bo to nie jest kit, tylko to jest prawo. Ale to jest prawo. Ale pan nie rozumie, że to był sketch, że to był żart.
Tak, no to, ale właśnie, to ja mam propozycję, panie Marcinie, mam
Pan tego nie rozumie?
Halo.
super propozycję, która rozwiąże wszystkie problemy. Pan zamiast tego tronu wstawi tam Madejowe łoże, które według legendy sprawiło, że złoczyńca Madej poszedł na dobrą drogę.
Halo.
Może tak lepiej byłoby, śmieszniej, a nie promowanie jako tronu bossa mafii pruszkowskiej.
Może, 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 może. W każdym razie konstytucyjne prawo do pracy ma każdy, a Krzysztof Stanowski odbiera konstytucyjne prawo do pracy każdemu Polakowi. No w takim, w takim, w takim...
Czy pan odebrał to prawo do pracy temu panu?
Oczywiście, że nie odebrałem.
No jak nie odebrałeś, skoro, skoro...
Ale pani zadała pytanie, więc się nie wtrącę.
Chwileczkę, ja zadałam pytanie.
Oczywiście, że nie odbieram nikomu prawa do pracy. E, moim zdaniem, gdyby Andrzej Z, pseudonim Słowik, był lider mafii pruszkowskiej, zamiast tronu od Marcina dostał miotłę, to ja bym bił brawo. Uważam, że tacy ludzie mają prawo wykonywać e, różne czynności, ale nie powinni być pokazywani jako celebryci i pewnego rodzaju e, wzory do naśladowania. Ich e, poprzednia działalność nie powinna być czymś, co można konsumować dzisiaj po latach e, i z czego można dalej żyć.
Gdzie jesteś?
Uważam, że jeśli ktoś wrócił na właściwą drogę, to nie wrócił w taki sposób, że dalej się przedstawia jako, jako boss świata mafijnego i na tym chce zbijać kapitał.
Co za idiota.
Pracy w Polsce jest całe mnóstwo, można zatrudnić się w różnych, w różnych funkcjach, ale niekoniecznie w funkcjach, funkcji celebryty. Chciałbym widzieć bossa mafii pruszkowskiej. Jeszcze raz, jeszcze raz podkreślę, ale nie przerywaj.
Ale to, ale to nie ty będziesz decydował, kogo ja zatrudniam na jakie stanowisko.
Je, jeszcze raz podkreślę,
No.
Tego
Ty se możesz, ty se możesz, ty se możesz,
No nadal nie wiemy, jakie stanowisko.
stanowiska nadal nie poznaliśmy.
ty se możesz stanowisko z, zapewniać w swoim kanale sportowym
jeszcze, jeszcze raz podkreślę, że gdy
W takim układzie zapytajmy może, czy pan Zieliński będzie u pana pracował na miotle.
i, promo, i możesz sobie promować bandytów.
jeszcze raz podkreślę, że gdyby Marcin Najman dał Andrzejowi Z pseudonim Słowik miotłę i kazał mu swoje podwórze z liści e, oczyścić, to biłbym brawo.
Zdolna praca namiotu.
Niestety Marcin e, nie wpadł na to, tylko wpadł na to w swoim rozumku, żeby zrobić z niego celebrytę, bo uznał, że wtedy gala się dobrze sprzeda. Gratulacje, teraz gala jest to gala wstydu. Marcin jest nazwiskiem, które znowu się kojarzy ze wstydem. Mógł z tego ringu zejść e, jakoś tam, powiedzmy, jako taki trochę gamoniowaty zawodnik, który jednak zakończył karierę bez jakiegoś, bez jakiejś hańby, ale tu niestety, dokładnie tak, ale natomiast tu niestety już poszło w hańbę i e, próba udawania, że to jest praca dla Słowika, to nie jest praca.
Mówi to człowiek nieskalany W F-em.
Usadzenie się na, na krześle i pokazanie, że byłem, mafii, byłem szefem mafii pruszkowskiej i do muzyki z Ojca Chrzestnego, to nie jest praca, to jest odcinanie kuponów e, ze sławy gangsterskiej, a niestety niechlubnej, a takiego odcinania kuponów być nie powinno, to powinna być, e, to powinna być e, część wstydu po prostu, a nie, a nie czegoś,
Niechlubnej.
Nie, to nie jest część
Pan
co należy.
wstydu.
Marcin mówi tutaj o hipokryzji.
To jest w tej chwili wylanie szamba na Wieluń.
Jest oczywiście, jest oczywiście, jest to,
I
A jak, jak
jest.
my wie, i...
pani na to patrzy, niech pani mi powie.
Ja? Ja już się wypowiadałam.
Tak. Ale ja nie słyszałem.
Jestem na nie.
Mhm.
Jestem na nie. Wieluń jest zalany szambem, z którego my jako wieluniacy jesteśmy na ustach całej Polski. Wstyd, wstyd, jeszcze raz wstyd.
Tego pan chciał? Pytanie, panie Marcinie?
Czego?
No, żeby Wieluń był na ustach całej Polski?
Nie, no to, to, to nie, to Krzysiu nakręca, to Krzysiu nakręca.
Żebyśmy my wie... Nie, żebyśmy my wieluniacy musieli się oczyszczać z tego gówna, z tego Szamba? Niestety, ale portale social media wszystko
No Krzysiu napędził.
Brawo dla tej pani!
wyciągają.
Krzysiu napędził, Krzysiu napędził, Krzysiu napędził.
Nie, nie.
Krzysiu napędził koniunkturę.
Napędził pan, napędził pan podpisując umowę na hali, na, na, żeby wynająć halę, na której ćwiczą dzieci, gdzie ćwiczy Liga Centralna.
Krzysio, Krzysio. Nie.
To jest dla nas, Wieluniaków, hańba.
Mhm. No ma pani takie zdanie.
Dziękuję pani bardzo. Uważam, że takie głosy są bardzo potrzebne. Ja jako dziennikarz z zasięgami mogę rozpocząć jakąś tam mini lawinkę, natomiast na sam koniec to mieszkańcy Wielunia muszą tutaj pokazać, co o tym sądzą i to mieszkańcy Wielunia są tymi, w których to wszystko uderza. Bardzo mi z tego powodu e, przykro, bo po głosach, jakie dostaję na, e, w swoich mediach społecznościowych, widzę, jak, jak ludziom jest wstyd za to wszystko, co się dzieje, e, ale widzę też głosy poparcia i myślę, że jeśli ta sprawa się szybko skończy i skończy się tak, że ta gala się tu nie odbędzie, to będzie jakiś sukces całej społeczności, bo rzeczywiście miasto na to nie zasłużyło.
Niech pan się zapyta, ilu Wieluniaków tu jest. Ilu? Niech podniosą ręce. Czy mają odwagę? Wieluń jest ciemnogrodem. Oni się boją. Po prostu się boją. Boją się opinii. Dlaczego ja?